Dzięki wspaniałej współpracy z Lasami Państwowymi oraz z parkami krajobrazowymi w dniu dzisiejszym nastąpiło otwarcie super altany, do której bardzo serdecznie zapraszam wraz ze ścieżką edukacyjną w miejscowości Łosie, gmina Łabowa. A w dniu dzisiejszym również nastąpiło otwarcie wyremontowanej starej szkoły. Przeistoczyliśmy tą starą szkołę w super wiejską świetlicę. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli się wzajemnie integrować i spotykać. Łabowa otwarta na świat. Tak naprawdę to planujemy cykl altan, wiat, do tego, żeby jeszcze bardziej zaprosić naszych turystów, bo jak wszyscy wiemy, nasza gmina to ponad siedemdziesiąt procent lasów, sto procent wytchnienia, odpoczynku od codziennego zgiełku i możliwości przeżycia wspaniałych, ale i spokojnych chwil.
Jak wiemy, świetlica wiejska dla każdej miejscowości jest ważnym miejscem. Jest to miejsce, gdzie przez wspólne działanie, przez wspólne dzielenie się swoimi umiejętnościami razem się jednoczymy mieszkańcy, gdzie, jak tutaj Iza też powiedziała, godnie będziemy mogli spędzać, spędzać swój wolny czas. Obiecujemy, że będziemy dbać o te obiekty, że te obiekty będą nas inspirować właśnie do wspólnego działania i to będzie takie, tutaj będzie biło takie serce naszej społeczności.
Tu widzimy, jak e, współdziałanie przynosi efekty, tak? Bo, bo e, to, że mamy wiatę, że mamy ścieżkę, no to jest efekt e, przynajmniej połączenia kilku instytucji i pani wójt mówi, że hasło jest gminy to otwarta.
Łabowa otwarta na świat.
A ja myślę, że ta Łabowa jest otwarta na ludzi i stąd się bierze właśnie to współdziałanie. Dziś
Jest to bardzo istotny element również dla dzieci i młodzieży. Bardzo często spotykają się na zajęciach terenowych i z tych tablic, które tam się pojawiły, będą mogli czy mogły odczytać, y, czym ten teren dysponuje, co jest ciekawego, co jest wartościowego. Także krok po kroku i będą mogli wzbogacać swoją wiedzę przyrodniczą.
Chciałem podziękować dwóm instytucjom, że to, co parki krajobrazowe y, utworzyły, y, zbudowały, zawdzięczamy dwóm instytucjom. My jako parki krajobrazowe nie mamy własności. Nie mamy terenu, choćbyśmy mieli najlepsze pomysły, bez gminy, która jest właścicielem terenu, i bez życzliwości lasów państwowych, które wpuszczają nas na tereny lasów, umożliwiają tworzenie infrastruktury edukacyjno-turystycznej, to, co żeśmy stworzyli, by nie powstało. Bardzo dziękuję za współpracę i liczę na przychylność w przyszłości.